Chciałabym serdecznie zaprosić na profilaktyczną konferencję, która odbędzie się dwudziestego czwartego maja w Miejskim Centrum Kultury w Czarnkowie. Jest to konferencja na temat bezpieczeństwa w sieci i przeciwdziałania zagrożeniom dzieciom, dzieci i młodzieżą, młodzieży w, w naszym powiecie. Jest ona organizowana przez Fundację Marchewkowe Pole, przez Starostwo Czarnkowsko-Trzcianeckie, jak również Szkołę Policji i przy współfinansowaniu Fundacji Dzieci Niczyje. Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich nauczycieli, dyrektorów, kuratorów, rodziców, wszystkie osoby dorosłe zainteresowane tematem. Myślę, że jest to pierwsza taka konferencja u nas w powiecie, która będzie kontynuacją naszych działań. Ta konferencja jest również podsumowaniem projektu, który fundacja realizowała, Pomarańczowa Sieć Bezpieczeństwa, w której brały udział szkoły z powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego. Serdecznie zapraszamy, konferencja jest bezpłatna.